No i koleżanki, koledzy radni, którzy nas wspierają, nie tylko tym, że głosują, ale że no, jest ta odpowiedzialność, to widać po tych interpelacjach, po tych rozmowach o naszych szpitalach. Także na koniec już kończę. Serdecznie Państwu radnym w imieniu zarządu serdecznie dziękuję. Dziękujemy. Może się pan wicestarosta jeszcze wypowie, bo przed nami ten strajk nauczycieli. O, tu się muszę zatrzymać, proszę państwa. Dlatego jeszcze trochę cierpliwości. Bo ja tego tak szczerze, szanowni państwo nauczyciele, nie rozumiem też. I nie, że jestem po tej stronie rządzących, którzy tam tego, ale jeżeli analizujemy płace na przykład, i to żeby to, ja mam odwagę, naszych nauczycieli w powiecie, to nie rozumiem, czemu strajkują. Słuchajcie, to tak nie może, kurczę, być. No, ja tego nie umiem zrozumieć. Mówię o naszym powiecie, może tam w innych powiatach mniej zarabiają, ale do tego o tym trzeba też dyskutować. No, też pana dyrektora muszę zapytać, no, my dajemy tylko te miliony, a dzisiaj no, my już więcej, panowie prezesi, nie możemy dać pieniędzy. No, trzeba jakby popatrzeć, że ci lekarze no, też muszą zrozumieć, że więcej nie możemy dać. No przecież my nie możemy tak ryzykować, żeby tylko dawać, dawać, dawać i za chwilę, jak to się mówi kolokwialnie, pozbijać ten powiat. No troszeczkę umiaru trzeba mieć. Gdzie są ci nauczyciele z tamtych lat, że tak powiem? Że poświęcili cały dzień, żeby nauczyć na przykład ucznia dwutaktu w kosza, o którym zawsze mówię. I nie było sal gimnastycznych. Ja chodziłem do pana Olesia, który świętej pamięci, on mnie na drzewie uczył, jak ten dwutakt robić do późnych godzin. No to tak, słuchajcie, no kurczę, to trzeba też mieć trochę umiaru, no. Wszyscy chcą dużo zarabiać, no za chwilę wszyscy, no i to, proszę państwa, no każdy z nas powie dziękuję i tak dalej. Dlatego ja uważam, że jeżeli chodzi o ten strajk nauczycieli, mówię o naszym powiecie, szanowni państwo, proszę się nad tym głęboko zastanowić, bo nie macie źle. No ile to chcą ci nauczyciele zarabiać? 20 tysięcy, 30?
A to wygląda tak, że moje dzieci chodzą do szkoły, cały czas nikt nie ma czasu, wszyscy korepetycje, dodatkowe koszty, żeby z tego dziecka coś było. No, ja miałem odwagę to powiedzieć, ale to mnie bardzo bulwersuje. Mówię o powiecie gliwickim, nie mówię tam o innych, bo tu przynajmniej znam dane. Tak samo my musimy się, szanowni państwo lekarze, też zastanowić, czy my będziemy brnąć cały czas w takie, że mało, mało, a my tylko mamy dźwignąć rączki i potem się, panie prezesie, na co ten milion poszedł? No na płacę. No to proszę państwa, ja tego nie widzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panie starosto za sprawozdanie. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Jest to punkt szósty. Sprawozdanie roczne z wykonania planu finansowego za 2018 rok Zespołu Opieki Zdrowotnej w Knurowie. Zapoznanie się z sytuacją finansową Zespołu Opieki Zdrowotnej w Knurowie. Zgodnie z artykułem 267 ust. 1 punkt 2 ustawy